W tej niebieskiej ramce macie wyrazy podzielone na sylaby. I pytanie na górze brzmi: pote, και που βάζουμε tono. Co to może znaczyć?
Kiedy i gdzie umieszczamy akcent?
To.
Dobrze, to patrząc na te przykłady, tutaj macie podzielone na cztery kolumienki, tak? Każda sylaba w innej. Gdzie w greckim może padać akcent? Pierwsza od końca, druga od końca, trzecia i czwarta od końca.
Druga od końca, albo pierwsza od końca.
I trzecia chyba tak naprawdę też.
I w trzeciej, tak? Tutaj też mamy dwa słowa z akcentem, prawda?
Mhm.
Czyli akcenty będą albo na pierwszej, albo na drugiej, albo na trzeciej od końca greckiej. I one się czasem będą przesuwać, jak się będą te słowa odmieniać. Czy to rzeczowniki, czy to czasowniki. I tutaj chciałam wam pokazać, jak ważny jest akcent w greckim, żeby go pisać i żeby dobrze wymawiać. Ze względu na to, że jest trochę takich słów, które zmieniają znaczenie właśnie zależnie od tego, na którą sylabę pada akcent. Kto wie, jaka jest tutaj różnica w tej pierwszej parze? Bo to jest
Ateny albo Atena imię.
pierwsze słowo to jest to. Athena.
Athena, czyli...
Miasto.
Mhm.
Bogini chyba właśnie, tak?
Nie, to jest Athena, czyli stolica Grecji.
Tak.
Ateny.
Mhm. Dwójka. Athena.
Athena.
Tina.
I to jest?
Imię.
Bogini.
Tak, to jest Atena. Mhm. Dobrze, i teraz mamy dwa podobne słowa, pisane co prawda przez inne O. Pierwsze to będzie
Robię?
Halo?
kano, tu będzie akcent, a drugie to będzie kano, czyli kano z numerkiem trzecim, tak, to jest robię, a kano
Nie wiem.
to będzie po prostu kanu, tak, taki kajak powiedzmy. Później mamy dwa słowa, które wyglądają tak samo, jak się nie postawi akcentu. Geros, a drugie to będzie geros.
Jeros.
Coś ci to mówi, Justyna?
Stary?
Stary. Geros, piątka, to będzie
Gieroj, a stary.
Ale to drugie mi nic nie mówi.
stary. A geros to będzie taki krzepki, silny.
Gieroj.
A.
Po rusku.
Czyli, tak?
Gieroj, no.
No, czyli w sumie można powiedzieć prawie przeciwieństwo. Później mamy 7, 8.
Nigdy.
Które to będzie nigdy?
Po T.
Czyli ósemka, tak? Po T.
Tak.
A po T?
Δεν ξέρω.
Zobacz.
Kiedy? No znam, oczywiście, że znam. O, żal.
Prawda? Czyli tak, zadajemy pytanie pote, tak, akcent na pierwszej. Możemy odpowiedzieć pote, nigdy, akcent na drugiej. Możecie sobie tak to zapamiętać w takiej parze. Dobrze, później mamy dziewiątkę. Co to jest dziewiątka?
Taksi.
Jak to będzie akcent?
Mi się wydaje, że będzie taksi. Że będzie na, tak, na ostatnią.
Taksi, czyli będzie na si. Tak? Taksi, taksówka z akcentem na końcu. A tutaj będzie taksi,
Tak.
czyli co to?
Klasa.
Klasa?
Sala, klasa, porządek. Tak, mówimy endaksi, w porządku.